Dzień dobry Państwu. Nazywam się Izabella Łukaszczyk, jestem pracownikiem kwiaciarni Eldorado i wykonam dla Państwa dzisiaj kompozycję bożonarodzeniową. Troszeczkę inną niż tradycyjna, bo nie czerwono-złotą, ale złoto-kremową. Kompozycja będzie wykonana w szkle. Będzie to kompozycja ze świecą i z dodatkami świątecznymi. Do wykonania kompozycji potrzebujemy szkło. Ja dzisiaj przygotowałam taki kielich na nóżce, ale to może być obojętnie jakie szkło, przezroczyste. Będzie potrzebna świeca, dosyć gruba. Ja mam tutaj taką kremową. Oprócz tego, ponieważ kompozycja będzie wykonana z żywego materiału, będą nam potrzebne żywe kwiaty. Ja przygotowałam dla Państwa dzisiaj kremowe róże, igliwie. Ja mam dzisiaj jodłę, na niej będziemy pracować. I jakieś zielone listki. Ja mam tutaj ruskus, eukaliptus, akacje, ale możecie Państwo użyć równie dobrze roślin, które Państwo macie we własnych ogródkach czy na własnych balkonach, byleby to była roślina zimozielona. Będziemy potrzebować również pistoletu, narzędzi, czyli sekator, nożyk, nożyczki, cążki, bombki. Dzisiaj użyjemy złotych, tak jak powiedziałam, druciki, no i wszelkie takie ozdoby, jakie Państwo macie u siebie w domu, można, możemy do tego stroika wykorzystać. Stroik, ponieważ jest żywy, będzie nam potrzebna gąbka florystyczna, namoczona. Ja tutaj mam już przygotowaną. Tak. Teraz tak, tą gąbkę umieścimy sobie na takiej folii i na materiale, żeby ładnie wypełnić to szkło, żeby jej nie było widać. Więc tutaj sobie ułożymy, ja ułożę tak warstwami, ponieważ szkło jest dosyć wysokie. To sobie zrobię taką piramidkę. Tak. Tą piramidkę sobie jeszcze zabezpieczę wykałaczką, żeby to mi się nie rozsypało wszystko. W ten sposób. I całość umieszczę w szkle. Trochę tej gąbki musi nam wystawać, ponieważ musimy mieć też miejsce na wbicie gałązek. Nadmiar sobie zaginamy. To wszystko będzie przysłonięte później gałązkami, także nie będzie widać.
I teraz tak, zaczynamy naszą kompozycję. Kompozycja będzie miała kształt łódki, czyli będzie w ten sposób ułożona. Na środku będzie, tak jak mówiłam, świeca, ale najpierw wypełnimy ją sobie gałązkami. Zaczynamy od boków. W ten sposób te boczki muszą być dłuższe, tutaj będzie troszkę krócej. I w ten sposób wypełniamy sobie całą górę, zostawiając pusty środek. Tak wypełniony kieliszek uzupełniamy teraz świecą. Ja do swojej świecy zamontowałam kawałek wykałaczki. Za pomocą kleju po prostu wkleiłam, żeby to było stabilne w gąbce i ozdobiłam taką biżuterię. To jest taka biżuteria na roleczce, można ją kupić w hurtowniach florystycznych. Teraz tą wykałaczkę ze świecą wbijamy na środku. Jest w miarę stabilnie i uzupełniamy igliwie dookoła. Igliwie musi być w miarę płasko, bo ta świeca, jeżeli będziemy chcieli ją zapalić, tak, żeby nam się tutaj nie zajęło ogniem. Aha. Myślę, że na tą chwilę tego igliwia wystarczy. I tak jak mówiłam, użyję róż i użyję też takiej zieloni. Tutaj mam ruskus. Tymi gałązeczkami możemy sobie przedłużyć tutaj delikatnie boki. One nadadzą takiej lekkości całej kompozycji. Aby nasza zielona baza miała ciekawą formę, dodamy jeszcze gałązki eukaliptusa. Ma troszkę inny kształt, inną barwę.
Tutaj mam jeszcze gałązkę akacji. Też odrobinę gdzieś możemy wpleść. No dobrze, teraz przystąpimy do uzupełniania naszej dekoracji różami. I zaczynamy sobie od tej strony, tak żebyście Państwo widzieli. Kwiaty staramy się grupować, tak żeby zachować porządek w naszej kompozycji. Myślę, że trzy powinny wystarczyć. I z drugiej strony też dodamy, żeby nasza kompozycja była dwustronna. Gdybyśmy chcieli sobie ją postawić na środku stołu, to żeby cieszyła oczy siedzących przy stole po obu stronach. I tutaj damy dwa kwiatuszki, żeby nie było tak samo. Dobrze, czyli taką żywą bazę mamy już praktycznie zrobioną. Tu możemy jeszcze dodać, ja przygotowałam takie gałązki brzozowe malowane białą farbą, ale tak naprawdę możemy dodać szyszki czy jakieś inne ozdoby, które znajdziemy na spacerze. I z drugiej strony powtarzamy tak samo.
A powiedziałam, tak, tak, a powiedziałam.
Tak.
No, dobrze, teraz odstawimy sobie igliwie. Jeszcze możemy trochę ruskusu dać, tak żeby nasza kompozycja miała listki dookoła. Dobrze, myślę, że wystarczy. I teraz weźmiemy sobie bombki. Mamy dwa sposoby mocowania bombek, tak? Możemy użyć wykałaczek i bombeczkę za pomocą wykałaczki zamocować w ten sposób, tak, do naszej kompozycji. Ale równie dobrze możemy te bombki za pomocą kleju przykleić do gałązek igliwia. Ja sobie te większe bombki zamocuję na wykałaczkach, natomiast te mniejsze będę doklejała. Użyję bombek w dwóch kolorach, to znaczy złote, ale jedne są błyszczące, drugie są matowe. I tak jak Państwo widzicie, nakładam klej i do gałązek igliwia przyklejam bombeczki. I podobnie z drugiej strony. Bombki grupuję tak jak róże, żeby zachować porządek w kompozycji. Bombeczki mam różnych rozmiarów, od największych do najmniejszych. I tak też będę je wklejała. Te najmniejsze będą na dole.
I tutaj mam jeszcze takie całkiem maleńkie bombki, te dam na samym dole. Ponieważ użyłam tutaj u góry bombek i użyłam też biżuterii, chciałabym też tutaj na dole do tego nawiązać. Tutaj mam taką, takie paseczki przygotowane właśnie z tej biżuterii, którą ozdabiałam świecę. I te paseczki przymocuję sobie do szkła, tak aby nam zwisały w ten sposób. Dodatkowo to ozdobi jeszcze naszą kompozycję. Nie musi to być taka biżuteria, możecie Państwo równie dobrze użyć cieniutkiej złotej wstążeczki. Coś tutaj nam się nie chce przykleić. Myślę, że taką kompozycję możecie Państwo postawić zarówno w klasycznym wnętrzu, jak również we wnętrzu nowoczesnym. Na końcu paseczków przykleimy sobie jeszcze drobne bombki.
Na sam koniec naszą kompozycję możemy jeszcze obruszyć takim śniegiem. Możemy go nabyć w hurtowni, możemy równie dobrze nabyć tutaj u nas w sklepie, tak jak wszystkie te rzeczy, z których dzisiaj wykonywałam stroiczek. Wszystko jest do kupienia w naszej kwiaciarni, także serdecznie Państwa zapraszamy, gdybyście Państwo się zdecydowali sami robić taką kompozycję. I tak wygląda nasza kompozycja. Proszę bardzo. I tak wygląda nasza kompozycja. Ja przygotowałam dla Państwa kompozycję ze świecą, ale równie dobrze zamiast świecy możemy tu na środku wmontować sobie czy figurkę aniołka, czy na przykład taką dużą szyszkę.